Saddam Hussein musiał zginąć, bo chciał przejść w rozliczenia na euro z dolara.
Euro, na euro, tak.
Muammar Kaddafi musiał zginąć, bo proponował jakiegoś afrykańskiego złotego dinara w rozliczeniach za ropę.
Din, din, złotego dinara, tak.
Władimir Putin mógł zaproponować to, co się wydarzyło po dwudziestego czwartego lutego, czyli sprzedaż surowców rosyjskich za ruble rosyjskie i dlatego musiała wybuchnąć ta wojna?
Tak. Przyczyną wojny jest przede wszystkim, są przede wszystkim państwa BRICS, które, które w jakiś sposób zagrażają bytowi ameryki. Otóż te państwa BRICS, żeby państwo wiedzieli, to już nie tylko jest Rosja, Chiny, Indie, to już jest w tej chwili zgłosiły akces do BRICS-u. Tunezja, Turcja, Nigeria, Indonezja, Argenty, Argentyna,
No ostatnio bardzo mocna delegacja chińska pojawiła się w Arabii Saudyjskiej.
Arabia Saudyjska zgłosiła akces, oczywiście Katar. Wszyscy przechodzą do tego innego świata handlowego, od świata anglosaskiego.
No ale przecież w naszych mediach od rana do wieczora słyszymy, że cały świat walczy z Rosją i jej sojusznikami.
Oto to jest jedna z, z większych bzdur, bo gdy spojrzymy na mapę świata, to po stronie tak zwanego świata anglosaskiego, tak by mówić cywilizacji zachodniej, to stoi tylko tak naprawdę Ameryka, ci anglosaskie państwa, czyli Australia, Nowa Zelandia, Stany Zjednoczone, Kanada, Anglia, do tego Japonia, która jest w uścisku amerykańskim, Tajwan, być może Korea Południowa, część Europy, która strasznie się krzywi, bo płaci strasznie słoną cenę za to wszystko.
Korea Południowa.
I Włosi na przykład w ogóle nie chcą na temat rozmawiać jakiejkolwiek agresji na Ukrainie, bo oni, im to zagraża ich byt narodowy. To zagraża również całej Europie, no ale narracja jest taka, że walczymy tak. Rzeczywiście, jeśli Rosja wygra tę wojnę, a prawdopodobnie wygra, bo tak jest to zaplanowane, dojdzie do podziału Ukrainy na wschodnią i zachodnią. Wschodnią Ukraina będzie do Morza Czarnego, pamiętajmy, i wtedy pójdzie jedwabny szlak, no i przede wszystkim rurociągi z, z ropą i gazem, które pójdą na Morze Czarne i tamtędy przez Węgry i dalej na Europę. Otóż muszę Państwu powiedzieć, że Węgry już dawno podpisały układ o jedwabnym szlaku, razem z Iranem podpisywali ten układ. Węgry są już po drugiej stronie.
Czyli to też wysadza całą tę koncepcję Trójmorza, bo tam Węgry, Serbia to są państwa, które są życzliwe wobec Rosji, no delikatnie mówiąc. W oparciu o nie można cudownie ominąć całą Europę Środkową.
Oczywiście Turcja, która również zgłosiła akces do BRICS-u, to się dzieje na naszych oczach, jest rozpad powojennego ładu. Ten, ten powojenny ład to nie jest tak, że Putin sobie napadł na Ukrainę. To jest nieprawdziwe. Ten e, Majdan przecież był w czternastym roku i tam cały czas tliła się wojna. Tam były ataki na Donbas, na okrągło. Tam był Krym przecież, cały czas e, roszczenia ukraińskie co do Krymu.
To musiało wybuchnąć, to wszyscy o tym wiedzieli doskonale, na długo przed. Rozmawiając z rezydentem Stanów Zjednoczonych na Ukrainie, on mi powiedział już trzy lata temu, że Ukraina jest nie do utrzymania, że trzeba ją podzielić. I teraz, proszę Państwa, przejdźmy zupełnie do innego sposobu myślenia niż normalnie się myśli. Powiedzcie mi, kochani moi tam widzowie, jak można rządzić krajem, jeśli chcemy podbić kraj, zabrać mu gospodarkę, jak tam właściwie rządzi mafia? Są bataliony prywatne, są armie prywatne, przecież Kołomyjskiego, Achmetowa, jest batalion Azow, Ajdar. To są prywatne armie broniące interesów Ukrainy, też gospodarczych, no bo to są ich interesy, oni czerpią z tego pieniądze. Oczywiście Zachód nie może sobie z tym poradzić. Trzeba coś zrobić. Przecież tak nie może być. My chcemy zabrać Ukrainie ziemię, ich przemysł, a tutaj nie można, bo chodzą z kałasznikowami i tam strzelają i, i trzeba płacić różne myta za interesy. Zachód do tego nie jest przyzwyczajony. To jest jeszcze jedna przyczyna tego wszystkiego, o której się nie mówi w ogóle.